Kurde, nie wierzę, ja wygrałem w ogóle kiedykolwiek na ekipie odcinek? To może być mój pierwszy raz.
No jak? No wygrywałeś w chuj.
Wygrałem kiedy? Jezu, ale chciałbym wygrać.
Kurwa, nienawidzę przegrywać! Jak to przerwa w dostawie bomby? Ma być cały czas dla klientów, bo sam po to pojadę.
Szefie, mam coś, co poprawi ci humor. Wrzucone już na sklep.
Jak to wrzucone? A testowaliście? To na co czekasz?
Szybciej, panowie, szybciej! Tempo! Tempo!
Kierowniku, a co z paczkami?
Co ty gadasz? Z paczkami zawsze zdążymy. Napierdalaj!
Możecie wysyłać. Skakaneczki już przetestowane i dostępne dla Was na w k sklep kropka p l.
Cześć, leci ekipa W K z tej strony. Dzisiaj strzelamy do celu i mamy tutaj replikę Glocka A S G na C O dwa. Tak wygląda magazynek. Wkładamy magazynek i strzelamy tam. I strzelamy stąd.
Każdy ma pięć strzałów, robimy dwie rundy. Będziemy grać, kto zdobędzie w dwóch rundach więcej punktów. Mam taki pomysł, że kto przegra, to dostanie strzała w dupę.
Gramy w papier kamień. <laughs> Trzy.
Nie chcesz pierwszy? Przecież oglądałeś tutoriale.
Trzy. Oglądałem tutoriale przed, żeby dla siebie
Lepiej strzelać.
A ile dni strzelałeś?
fajnie nauczyć się.
Kilka, nie?
Z, miałem z dwa dni przewagi nad wami. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dobra. Trzy, cztery. No ja jestem trzeci, Saker czwarty.
Trzy, cztery. Trzy, cztery.
Mm. Czyli zaczyna Poncz.
Co to kurwa jest? Widło jakieś? On tak robi.
Dobra, motherfuckers.
Nie strzał. Tylko traf, starczy.
Jest żółte.
Wow.
Jest znowu żółte. Ładnie.
O kurwa. A to nie jest tak, że się zeruje po każdym strzale?
Ładnie, trzy żółte. Pięć strzałów, piąty najgorszy.
Wow, ale tak daleko?
Piąty przestrzeliłeś, no.
Nie wiem, co mi się stało. Mam nadzieję, że to nie zaprzepaści moich szans. Ile mamy punktów? Nie jestem zadowolony, ale zobaczymy. Może coś powalczę w drugiej rundzie. Jest świeżo raczej.
Powaga, panowie.
A, nie widzę.
Trafiłem w ogóle?
O.
No jak to?
Dziesiątka.
Już, już się tak trzęsły, że mówię, za długo coś.
Ładnie.
Uuu.
Wyczułem, o co chodzi.
Dawaj.
I owca nagle trzynaście.
Nie trafisz, to nic się nie dzieje. Nie mus- nic nikt od ciebie nie oczekuje. Nie musisz. Zabawa. Zabawa. Au.
Iś.
O. O.
Iś.
To jest zabawa, nikt cię nie będzie oceniał.
Kurwa, ale przestrzał.
Wiadomo, że robisz to dziesiąty raz, a my y, też mało.
Ej, ale to nie fair, że mu przeszkadza.
Wjechali mi na psychę. Żadnego żółtego nie trafiłem.
Też miałem.
Kurde, szko... Przykro mi trochę.
Wiem, że jest z tego beka, ale przysięgam, że pierwszy raz w życiu będę strzelał z broni. Nawet z pistoletu na kulki nigdy nie strzelałem.
Uwaga.
Strzelałeś się ze stawów. Z barku. Z kolan. Czerwone. Osiem.
Co jest?
Gangster.
Czerwone znowu. Dawaj, masz cel, od razu ci dobrze.
O, odbiła.
Troszkę w dół, troszkę w dół. Aj, nie aż tak.
Jaki odrzut.
E, druga runda. Zobaczymy, czy uda mi się dogonić Robura.
Czerwony. Czerwony.
Czerwony.
Czerwony. Czerwony.
Ile było?
Cztery. Będzie czerwony. Za nisko mierzył.
Dwie dziesiątki widzę. Czerwone. Dawaj, Roberto. Jesteś godnym przeciwnikiem.
Ciekawe.
Owca ma zdecydowanie najsilniejszą psychikę. Także może zrobić teraz pięć dziesiątek i będzie miał tylko jeden punkt mniej ode mnie, co z bardzo dobrej strony go pokaże w tym pojedynku.
Macie remis?
No.
Co ty pierdolisz?
Naprawdę się skupił.
Kurwa, ósma? Co?
Gratulacje za najlepszy strzał odcinka.
Teraz powaga w chuj. Wcześniej chciałem jak gangster, ale nie wyszło. Nawet nie wiem, gdzie to jest.
O, dziesiątka! Dobrze.
Już?
Mhm.
No.
Dobrze.
Dychę trafiłem? Z tych koksach kurwa nic nie widać.
No.
Dobra, no to ja mam siedemdziesiąt osiem. E, trochę jestem niezadowolony. E, w pierwszej rundzie nie dałem sobie rady psychicznie. Nie mogłem złapać skupienia. E, no i chuj, no chuj wam w dupę, frajerzy. <laughs>
Ja mam osiemdziesiąt osiem. Jestem średnio zadowolony z tego, co zrobiłem. Trochę psychicznie nie dałem rady, ale tak ogólnie fajny wynik.
Tak mówię.
Pozwolił mi zająć ex aequo pierwsze miejsce.
Ja mam osiemdziesiąt dziewięć. Świr. Ale jestem zadowolony.
No co, osiem osiem, jestem zadowolony, ale no co? Złoty strzał, ponczek, po jednym strzale, czysta tarcza, dogrywka.
Tak. No dobra.
No strzelaj.
Jestem, dlatego chciałem, wiesz, tutorial, jakieś podstawy załapać, nie?
Ale tam kieruj broń, jak strzelasz w ziemię.
No i tutor tutorial mnie zgubił, dlatego jak tłumaczymy, jak nagrywamy wyciskanie, to nie tłumaczymy dokładnie techniki, żeby nie pogubić tej osoby. Ja się troszeczkę pogubiłem dzisiaj. Nie wiem, psycholog,
Dawaj, pan.
Dobra, ja chcę mieć to z głowy, więc chcę zacząć.
psycholog, psycholog.
Kurde, nie wierzę, ja wygrałem w ogóle kiedykolwiek na ekipie odcinek? To może być mój pierwszy raz.
No jak, no wygrywałeś w chuj.
Wygrałem kiedy... Jezu, ale chciałbym wygrać. Dziewiątka, kurde, jak dziesiątkę.
Pokażę ci coś, prezes.
Jest stres, bo dziesiątkę może trafić.
Prezes, patrz.
Stamtąd strzelasz?
Siedem. Czerwone.
Tak? No szkoda.
Dobra, strzel normalnie, Robur, proszę, bo nie chcę niedopowiedzeń w tym odcinku. Nie chcę, żeby powiedzieli, a z bliska to by trafił. Dawaj.
O kurwa.
Nie, tylko się... Nie!
Oddycha.
Nie!
Ja pierdolę.
Jeszcze stamtąd ci trafię tą dychę.
Nie!
Kurwa, nienawidzę przegrywać!
Ja, ja proszę was o tipy, bo wiem, że, że z, z pewnością jest wielu z was, co ogarniają temat A S G i strzelania z broni. Także ja bym prosił o analizę techniki mojej i chcę się przygotować przed kolejnym odcinkiem.
I piszcie w komentarzach, jakie konkurencje kolejnym razem ze strzelaniem możemy zrobić, bo nam się zajebiście podoba.